No i witam Was, kochani, w dzisiejszym odcinku. Znajdujemy się obecnie we Wrocławiu, gdzie przyjechaliśmy na specjalny event. Jest godzina 22:43, więc dość późno. I widzowie, wybaczcie moje seplenienie, ale założyłam aparat ortodontyczny, taki przezroczysty. No i niestety pewnie trochę sobie poseplenię jeszcze. Jestem tutaj na zaproszenie Red Bulla. Ci, co mnie znają, dobrze wiedzą, że śledzę Formułę 1 i że kibicuję drużynie Red Bulla, ale też drużynie Ferrari. No i mega, mega się tym jaram. Dobra, let's go, zobaczmy, jak wygląda pokój. O, Fifi, operator, będzie solidnie chrapał mi do ucha. Bardzo przyjemnie tutaj jest, ale jest i tak na tyle późno, że w zasadzie tylko tutaj śpimy i rano lecimy na śniadanko. Ale zanim na to śniadanie, to zobaczmy, co my tu mamy. Mamy tutaj Red Bulliki i info od grupy Red Bull. Cześć. <laughs> Cześć, cieszymy się, że tu jesteś.
Cieszymy się.
<laughs> I że już niebawem spotkamy się na Stadionie Olimpijskim podczas Red Bull Speedways. A ja właśnie tym vlogiem chciałabym Wam pokazać, jak to wszystko wygląda od kulis. Czeka mnie też jutro bardzo fajne jedno spotkanie, na które nie mogę się doczekać, ale generalnie chciałam, żebyście właśnie spędzili ze mną taki jeden cały dzień i jak to wszystko wygląda. Już jutro bolid Red Bull Racing. Zawsze chciałam zobaczyć bolida na żywo. Po raz pierwszy w historii zmierzy się z motocyklem na żużlowej nawierzchni. Mocne. No i przyznam szczerze, że ja już nie mogę się doczekać, ale jest już późno, więc lecę się ogarniać i widzimy się na śniadaniu. Dobra, dotarliśmy, słuchajcie, na Stadion Olimpijski we Wrocławiu. Jesteśmy jeszcze pod wejściem. Mieliśmy okazję też poznać się z kilkoma osobami. Więc słuchajcie, powoli się wszyscy zbierają i lecimy na Pit Stop Challenge, czyli challenge, w którym będę wymieniała opony. A z kim? To zaraz zobaczycie, ale drużyny zostały dobrane w taki sposób, żebyśmy się czuli jak najbardziej komfortowo. Więc teraz dosłownie macie kilka sekund na to, żeby napisać w komentarzu, jak myślicie, z kim z drużyny będę. Mała podpowiedź, są z Wrocławia. Można powiedzieć, że dzisiaj to jest takie święto motoryzacji we Wrocławiu dla fanów właśnie motoryzacji. No ten event jest naprawdę, naprawdę gruby. Myślę, że dzisiaj kolebka sportu w Polsce kumuluje się właśnie tutaj we Wrocławiu. No witam!
Co, witam, witam, ciebie się to nie spodziewałem.
No co ty?
Hejka! Ej, komu kibicujesz <clears throat> w formule?
Cicho, nie mów tu głośno takich rzeczy. Nie mów głośno. Ale w tym sezonie, trzeba przyznać, idzie mu git. Tak, kochani, to są właśnie moi rywale w pierwszej konkurencji, która za chwilę przed nami.
Ile razy wymieniałeś opony w życiu?
Raz.
Sama?
Z pomocą Przemka Pro. Widzieliście tą siłę? Ej, coś jest nie tak z tą śrubą. Czy wychodzi?
Aha.
Poszedł klucz. Ale jaja.
Czy jest doświadczenie?
Nie.
Nice.
Oczywiście, że jest, ale się nie udało wymienić tych opon ostatecznie. A wy ile razy wymienialiście opony?
O, ja sporo. Ja często dostaję gumę. Ale ty wszystkiego sama nie musisz robić, nie?
Ale...
Masz drużynę. Jeden wkłada, jeden <laughs> wykłada, jeden wkręca.
A my jesteśmy w jednej drużynie razem?
Nie wiem.
A tego nie wiem, chyba nie.
Nie, my rywalizujemy ze sobą.
Znaczy, nie wiemy, czy jesteśmy w jednej drużynie, czy przeciwko sobie rywalizujemy. Marek?
Tak? Tutaj?
Tak? Tutaj.
Tak.
Ej, serio?
Jesteśmy jeden!
Nie no, musimy wygrać to, musimy to wygrać.
Ja się boję, że złapię za to, zacznę kręcić i mi wiesz, rękę zacznie wykręcać.
No. A mówię nagle, pojawia się twój stary, który mówi źle to robi, nie.
Czyli widzicie, widzowie, jak źle podaliście w komentarzu, to znaczy, że mieliście rację, bo nie mam żadnych rywali. Mam, ale nie znam jeszcze, o.
Witam was bardzo serdecznie na Red Bull Speedways. Zaczynamy konkurencję Pit Stop Challenge. Waszym zadaniem będzie jak najszybsza wymiana koła w bolidzie na czas. Macie trzy podejścia. No i jedna drużyna niestety odpadnie, ta z najgorszym wynikiem i przechodzimy do rywalizacji top 4.
Ale patrz, jak się wszyscy stresują, a my to mamy wygraną po prostu w kieszeni.
Tak, faktycznie.
Ja tu mam wygraną.
Odkręca się w lewo, zakręca się w prawo.
Cześć, miło mi.
Marek?
Cześć. Słuchajcie, jest pierwsze zadanie dla was. Musicie wymyślić sobie nazwę drużyny.
Ej, to jest presja, to jest działanie pod presją, tak nie może być.
Ej, no to nie.
Puszki. O, przecież od puszek.
Dobrze, nazwa drużyny, bo już czas minął.
Dobra, dobra, niech będzie.
Puszki.
Dobra, poczekaj chwilę, a ja chcę zobaczyć z ciekawości, ile to waży.
Ojoj, widać, że ale z przysiadu wzięłaś to, słuchaj, potężnie.
Ej, mega lekka! Mega... No bo ja się spodziewałam, wiecie, że urwie mi lędzia czy coś. Ej, mega lekka jest.
Widać, że siłka wchodzi, nie?
Mega lekka jest.
I ten, kręcić.
Serio, dajecie mi wychodzi na to najtrudniejsze zadanie.
Nie, jest mega ciężko.
Nie, to jest...
To jest cięższe od tej opony.
Nie, to jest lekkie. To nic nie waży.
No i widzisz, prawo się kręci.
No, teraz wkręcasz.
No, teraz wkręcasz.
Aha.
If you try this out, please hold it down.
Ziomek powiedział, żeby subskrybować ten kanał. <laughs>
Ej, daliście mi najtrudniejszą rzecz. Jak po pierwszej próbie będzie dyntka z wkręcaniem tego, to się
To zamienimy się.
Dobra.
zamieniamy i ja mogę ściągać. O, ściągać.
Git, tak, tak.
Krzyku, zakładaj! Krzyku ma doświadczenie. Aj, 8,63, bardzo dobry czas, słuchajcie, proszę jakiś brawa.
Nie, to jest konkurencja.
Już! 36, 15, proszę, brawa.
Dobra, ściągam oponę! Ściągam oponę! Nie, ściągam oponę. Dobra.
Jedziemy, już!
Nie!
Ale czemu kobiecie daliście koło, wiesz co?
Ojejku, jest to lżejsze!
Słuchajcie, brawa jest! Ale trzeba zablokować czas! 19 sekund, 14 sekund, proszę o brawa!
Popróbujemy i będzie lepiej.
Ja już teraz wiem, jak wyciągać. Ja już wiem, jak wyciągać.
Dobra, ja mam jak nie byśmy najgorsi, nie?
Jest! 7,34! Czas poprawiony o ponad sekundę. Dawajcie, dawajcie!
Piłka znowu uciekła, ale 10:32, wielkie brawa! To była drużyna
Już jest lepiej, jest progres.
Jest lepiej, jest lepiej, jest lepiej.
Puszki.
Ej, dobra, przeszliśmy dalej.
Tak, najważniejsze.
Nie odpaliśmy, to najważniejsze.
Dobra, słuchajcie, zapraszam do siebie cztery drużyny albo kapitanów. Kickster, poproszę jeszcze McLaren A jedną osobę i Puszki.
Marek.
Poproszę kapitana.
Wybrali mnie na kapitana. Tak samo było właśnie w sabotażyście, nie? I potem nikt nie chciał mnie wierzyć i mnie słuchać.
Będziemy mieli dwa finały, gdzie różnica będzie taka, że mamy rywalizację po obu stronach bolidu, czyli to już nie będzie rywalizacja sami ze sobą, tylko z przeciwną drużyną. W finale B zmierzą się McLaren AA i Puszki i będą walczyć o miejsce trzecie, a w finale A najszybsi NDS podejmą Felkix. Pierwszeństwo wyboru miejsca strony bolidu mają najszybsi NDS. Podejrzewam, że będziecie z tej strony, z której byliście.
Tak.
I tak samo w walce o miejsce trzecie, zasada jest ta sama, czyli szybsi, czyli w tym momencie McLaren A wybiera stronę bolidu. Czyli pewnie też tą, po której byliście.
Można nie sugerować. <laughs> Chłopaki, a na pewno nie chcecie się miejscami zamienić?
I zaraz zaczniemy finał, jeszcze chwilę w streamie, niech tam się coś zadzieje. Nie.
Lekki stresik jest, ale nie no, damy radę.
Na luz, totalny.
Teraz będzie lepiej, teraz będzie lepiej.
Dajcie mi jakieś brawa na początek! 5, 3, 1, start! Trzymamy i teraz jest najbardziej nerwowa część, żeby nie puścić, nie zrobić falstartu. Dobra, lecimy, dawajcie, dawajcie! McLarena A czy Puszki? Oj, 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 wypadła śruba, coś się dzieje! Jest! A, brawo, jaka różnica! Ale słuchajcie, zróbcie mi jakiś hałas! Puszki miejsce trzecie.
Mega dobry czas!
Słuchajcie, gratuluję.
Podium!
I co?
7,86, naprawdę, wielkie gratulacje, trzecie miejsce.
Kurde.
Lubię rywalizację, bym chciała jeszcze, jeszcze, aż żeby mieć, wiecie, 6 sekund.
Dobra, będzie powtórka. Ale słuchajcie, tylko szybko, dawaj! Nie! 6,50!
I 6,72.
Ale zróbcie jakiś hałas! Gratuluję!
Mocny czas.
Słuchajcie,
Wow!
będzie jeszcze jeden pojedynek.
To jest król!
Słuchajcie, czekajcie. Super, nagrody dla puszek. Za miejsce trzecie, o! I widzisz, znalazłeś robotę, znalazłeś robotę.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie. Dobra, kochani, zobaczmy, co dostaliśmy za trzecie miejsce. Jej, czapeczka. I słuchajcie, przed chwilą gadałam z chłopakami, że bardzo bym chciała czapkę sobie kupić. Więc mega się cieszę, że akurat czapeczkę taką dostałam. Fajnie. Solidna firma.
Solidny Red Bull Racing.
Dobra, powiem tak. Tam stoi bolid.
Red Bulla. No i niestety, kochani, jest tak dużo <laughs> ludzi, że nawet próbując, nic nie widzę. Ogarniemy i wejdziemy tam. To jest challenge na dzisiaj. Dobra, słuchajcie, ładnie się uśmiechnęłam, zadzwoniłam do organizatorki i zapytałam, czy jest to właśnie możliwe, żeby zrobić sobie fotę z bolidem, który nie jest za barierkami, bo generalnie wygląda tutaj wszystko to tak, że po prostu nie ma dostępu do tego bolida. No ale jak to nie ma? Dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych, więc lecimy teraz zrobić sobie fotę z bolidem, którą możecie zobaczyć na moim Instagramie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry.
Wow, ale to, ej, dosłownie serce mi tak głośno bije i czuję jak mocno.
O, so cute.
Ej, dobra, czekajcie, mam chwilę wdzięczności. <laughs> Ej, wzruszyłam się. Mam chwilę wdzięczności po prostu. Się wzruszyłam, bo to było zawsze moje marzenie, żeby w ogóle pojechać kiedyś na Grand Prix, zobaczyć właśnie bolid którejś z drużyn. No i jakby zobaczenie tego na żywo jest tak niesamowite, to tak pięknie wygląda i w ogóle to jest tak mocna maszyna, słuchajcie. Wow, wow, <laughs> nie sądziłam, że się wzruszę, więc mam chwilę wdzięczności. Ludzie, którzy stoją przy tym bolidzie, to jest dosłownie team Red Bull Racing, więc co się dzieje w tym roku w moim życiu, to jest w ogóle niesamowite, nie? To let's go, idziemy. Tylko słuchajcie, mega ważne jest to, żeby nie przeszkadzać tutaj Red Bullowi, który nagrywa jakieś tam swoje materiały. Ej, mocne, to jest mega mocne. Aha, ci panowie byli cały czas za mną? <laughs> Nie, mogę ci powiedzieć. Z tyłu jakby...
<laughs> Zajebiste.
Panowie rozbierają właśnie bolida na tym zdjęciu. Tymczasem jakaś blondyna, która im przeszkadza po prostu. Nie, mogę ci powiedzieć.
To zróbmy jeszcze raz.
Ale oni tam stoją i tak i tak.
Słuchajcie, kierownica to jest coś w ogóle mega mocnego. Mi się też marzy taką kierownicę dotknąć. Oni zawsze, słuchajcie, wsiadają z tą kierownicą do bolidów i dopiero wtedy jak ją wkręcają, to mogą nią jakby się obsługiwać, więc to jest mega fajne, ale to w ogóle jak wygląda auto od spodu jest sekretem, bo podobno tam tkwi w klucz wygranej i we wszystkim. Słuchajcie, ja to chcę popatrzeć po prostu na ten piękny silnik i rury. To jest w ogóle niesamowite, jak taki bolid jest zbudowany, jego wartość to jest w ogóle jakieś chore pieniądze. Wydaje mi się, że około 14 milionów dolarów albo euro. Dajcie znać w komentarzu, jak ktoś jest bardziej obcykany w temacie. No ale trzeba przyznać, że to naprawdę wygląda solidnie i że ta maszyna jest serio solidna. Ej, słuchajcie, awantura. Zaczęło lać podobno. Czyli załamanie pogody dosłownie w sekundę. Jeszcze jakieś pół godziny temu był ukrop. Stresuję się. Jakby już sam przejazd jest i tak dla mnie stresujący, a co dopiero w takich warunkach. Jakby deszcz to jest najgorsze, co może być. Zmienia się totalnie nawierzchnia, mega ciężko się jeździ. Ja, naprawdę to się będzie działo? Dobra.
Idealnie deszcz się skończył, także fajnie to filmowało.
O!
Jedną z takich aktywności, którą dzisiaj będę robiła, to będę miała przejazd z Adamem Małyszem, oto tym pięknym Volkswagenem Golfikiem. Powiem wam szczerze, że mega się stresuję, szczególnie, że tak jak mówiłam, warunki dzisiaj są po prostu, no, jakie są, więc jestem dość zestresowana. Cześć! Miło mi. Kask założony, wsiadam za chwilę do autka, no i jedziemy.
Let's go.
Bardzo się stresuję. Let's go. Ale zarąbiste to było. Super. Dziękuję, super to było. Wow. To było zarąbiste. Ej, to było tak mocne. Brak mi słów, żeby opisać to, jakie to było fajne. To po prostu zapiera dech w piersi na długi czas. I to przyspieszenie jest takie super. Mega doświadczenie i w ogóle miałam chwilę, moment znowu takiej wdzięczności tam, że znowu miałam chwilę wzruszenia. Mega, mega się jaram. Zarąbiste! Nie wiem, czy lubisz w ogóle wracać do tematów skoków narciarskich?
No lubię, no co mam zrobić? Tyle lat tam przeżyłem, więc...
No właśnie, jakie było takie najważniejsze dla ciebie wspomnienie z tamtego okresu czasu, z kariery skoczka narciarskiego?
To nie było jedno, to ciężko jest jakby powiedzieć jedną rzecz. Każdy z tych wyników był dla mnie bardzo ważny, więc nigdy nie rozdzielałem tego.
Okej, czyli nie masz takiego jednego skoku, który był dla ciebie najważniejszy, który tak wspominasz do dzisiaj?
Znaczy, skoku może nie, ale na pewno są takie wyjątkowe konkursy. No to na przykład są Mistrzostwa Świata w Predazzo, gdzie podwójnym mistrzem świata zostałem na małej i na dużej skoczni. Skok w Willingen najdłuższy. Później gdzieś tam na przykład Oslo, gdzie 5 razy wygrałem. Norwegowie to zawsze traktują w Oslo, żeby wygrać trochę tak jak coś wyjątkowego. Nawet więcej niż kryształową kulę, dlatego że tam zawsze król przychodzi. To jest ich taka stolica, więc dlatego dla nich to jest coś wyjątkowego, a ja tam 5 razy wygrałem i okrzyknięto mnie królem Holmenkollen. Także są takie miejsca, są takie konkursy, gdzie faktycznie nie zapomina się do końca życia.
No właśnie widzę uśmiech na twojej twarzy dosłownie w momencie, kiedy opowiadasz o tym wszystkim, to ten uśmiech cały czas się pojawia. No i jestem właśnie ciekawa, skąd w ogóle zajawka na motoryzację, na to zupełnie coś innego.
No, w zasadzie od dzieciństwa gdzieś tam motoryzacją się interesowałem i jak tylko miałem okazję, to już później, jak zacząłem w Pucharze Świata skakać, kupiłem sobie takiego terenowego jeepa. Oczywiście na samym początku zrobiłem największy błąd, bo zrobiłem z niego piękne auto terenowe podniesione na dużych kołach. To w ogóle nie jeździło.
<laughs> Później mi uświadomiono, że jak chcę jakieś tam przeprawy i tak dalej, to jeszcze okej, ale jak chcę bardziej jechać szybciej w terenie, to ten samochód powinien być inaczej. I przebudowałem go, zacząłem trochę tym tak jeździć. Później zwrócił się do mnie taki team, że 2 lata przed zakończeniem kariery, że oni chcieliby, żebym z nimi na Dakar pojechał. Oczywiście myślałem, że są wariatami, ale jak skończyłem karierę, to zwrócili się po raz kolejny. No i zaczęło się to robić interesujące, choćby dlatego, że ja tej adrenaliny zawsze potrzebowałem.
No właśnie, no i teraz pytanie, ja jestem tego bardzo ciekawa, gdzie adrenalina jest większa? Czy to jest tak, że po skokach już nie odczuwasz takiej adrenaliny, czy jednak, wiesz, tutaj jest większa w tej motoryzacji?
Zawsze jest w motoryzacji, dlatego że w skokach ta adrenalina jest bardzo duża, jest bardzo skumulowana przed samym skokiem do oddania, więc to jest około 30, 15, 30 sekund do 15 sekund, zależy jak to do tego podchodzi. A tutaj często, tak jak na Dakarze jechaliśmy, no to było przez 700 km, to było parę godzin. I to cały czas trzeba być skoncentrowanym, to jest najgorsze, bo umiejętności oczywiście, doświadczenie też bardzo ważne, ale sama koncentracja, żeby cały czas skupić się na tej drodze, jest bardzo ciężka. Jak tylko gdzieś tam zaczynasz gubić tę koncentrację, to popełniasz bardzo dużo błędy.
Błędów.
I dlatego też ja jako niedoświadczony często te błędy gdzieś tam popełniałem. Najlepsze moje miejsce chyba było 13. W tym samochodzie jestem po raz pierwszy. Ja nigdy w płaskich rajdach nie jeździłem, nawet po asfalcie nie jeździłem nigdy. Zawsze jak coś to szutry.
Czy marzyłeś kiedyś o tym, żeby zostać kierowcą formuły?
Za moich czasów ta formuła nie była aż tak popularna, więc gdzieś tam później już byłem za stary, bądźmy szczerzy. Jak ja siadałem do cross country, do rajdówki, miałem 33 lata, więc do formuły wsiadają osoby, które mają pewnie około 6, to jest do wcześniejszej, ale później do tej, której już faktycznie Formuły 1, to wsiadałem gdzieś tam 18-20 lat najwcześniej, więc byłoby za późno na pewno.
16, 14 nawet czasami się zdarza. Tak. Mhm. Ale widziałam właśnie wczoraj na Instagramie, że miałeś okazję siedzieć, usiąść w bolidzie.
Tak.
Jakie to jest uczucie?
Ja pierwszy raz miałem możliwość usiąść w bolidzie, to było jeszcze jak zaskoczka w hangarze Red Bulla, gdzie miałem fajne przeżycie, bo ja byłem dużo szczuplejszy, ważyłem 20 kilo mniej i jak podszedł do mnie pan, czy chce usiąść do bolidu, mówię, że oczywiście i poszedł po kogoś, żeby kierownicę wyciągnął, a ja wszedłem tam bez wyciągania kierownicy. I byli lekko zdziwieni, jak to jest możliwe w ogóle, ale się udało. Z kolei tutaj jak siadałem, nie zmieściłem się do fotela, więc trochę urosłem, więc musieli wyciągnąć ten fotel i dopiero później weszłem.
No właśnie.
Ale powiem szczerze, bardzo duża puszka. Taka, że wsadzasz te nogi tam do środka, nie możesz nimi prawie poruszać.
No.
Ja naprawdę wielki szacunek dla tych ludzi.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki, miło było.
Mi również.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Słuchajcie, to jest w ogóle niesamowite, że mam takie możliwości, więc dziękuję jeszcze raz. Ci, którzy z was nie kojarzą Adama Małysza, no to myślę, że musicie tutaj podkładać sobie kilka filmików na YouTubie. No, wydaje mi się, że to jest legenda dla polskich skoków narciarskich, więc niezmiernie mi miło i jestem super dumna, że mogłam tutaj być i z nim porozmawiać, zamienić kilka słów. Fajnie. To będzie pierwszy raz, kiedy usłyszę bolid na żywo. Ale ładny.
Yeah, niesamowite. To jest nie do opisania, jak to brzmi na żywo. Nie da się tego opisać. <gasps> Ej, dobra. Powiem tak. Dotykam bolida Red Bulla z Formuły 1. W ogóle przepiękne, przepiękny jest. Słuchajcie, Filip wszedł tam do środka nagrać, jak wygląda kierownica i Filip mówi, że solidnie twarda jest. I ja chcę tylko wytłumaczyć, dlaczego tak jest. Auto jest samo w sobie lekkie, więc jest podatne w ogóle na to, żeby trząsło nim, no nie? No i po prostu ta kierownica musi być jak najbardziej stabilna, żeby właśnie utrzymać odpowiedni tor jazdy. Ale słuchajcie, nie bez powodu też kierowcy Formuły 1 i nie tylko Formuły 1, ale też generalnie kierowcy Formuły ćwiczą i ćwiczą między innymi szyję, że mają takie ćwiczenia, że jest taka linka i po prostu ruszają szyją, żeby właśnie wzmocnić tutaj stabilizację, no i też, żeby nic się przy okazji nie stało. Dzisiejszy dzień to jest dla mnie totalnie dzień wdzięczności i wzruszenia i piękne jest to, że mogę robić takie rzeczy w życiu. To było marzenie Fausti z 2019 roku i to wszystko się dzieje w moim życiu. Jeszcze tylko Grand Prix i Cannes i Oscary i wszystkie moje gole życiowe zostaną spełnione.
400 opon w sezonie tylnych, 10 przednich.
To jest potwór 900 koni pod maską. Chodzi o to, żeby był jak najlżejszy, żeby robił jak najszybsze wyniki i w ogóle, żeby można było z nim jak najwięcej zrobić.
Bardzo
Nie, ej, to w ogóle jest masakra.
So you can see the position of the car. The driver is actually very, very low.
Steve, chcesz wejść do środka? Do bolidu? To dawaj.
No, mega bym chciała. Ja, naprawdę?
Perfect. Okay, give me 1 second. Give me 1 second.
Alright.
So you can drop my arm if you want.
I don't wanna
There you go. Perfect. That's it.
Wow! <laughs> Wow, amazing, what the... Ej, jakby to jest mega mocne, tu siedzę w bolidzie. <laughs> Wow, amazing experience. Thank you so much. Wow, tak? Jakby... O, nie chciałam niczego totalnie zepsuć. Ej, mega mocne. To jest rzecz, którą mega, mega chciałam zrobić. Mocne, mocne. To było dla mnie wyjątkowe, że mogłam tam w środku sobie usiąść. Jako jedna z trzech osób, chcę zaznaczyć. Pojawiły się po raz kolejny dzisiaj u mnie łzy po prostu wzruszenia. To jest niesamowite, słuchajcie. Tym bolidem jeździł Vettel i dosłownie to jest ta sama kierownica chyba, której używał, tak mi się wydaje. W ogóle to jest mega skomplikowane wszystko, jak ona wygląda i tak dalej. A teraz lecimy zrobić fotę z Dawidem. Thank you so much. Mamy to! Mamy to! Dobra, słuchajcie, dotarliśmy na stadion, gdzie dzieje się cały główny event. No i właśnie w tym momencie będziemy widzieć, jak ląduje samolot. Jednocześnie z jaką prędkością ląduje samolot, a z jaką prędkością porusza się kierowca motocyklu żużlowego.
Dobra, słuchajcie, i przyszedł czas na finałową i najważniejszą jednocześnie atrakcję dzisiejszego dnia, wieczoru, czyli zmierzenie się bolidu Formuły z żużlowcem naszym.
Wyścig polega na dochodzeniu. Kończy się po czterech okrążeniach lub gdy któryś z pojazdów zbliży się do przeciwnika na mniej niż 20 metrów.
Wow, powiem wam, ten bolid na żywo robi takie wrażenie! Wow. Brak mi słów.
Odsypuje się kałuża. Maciej Janowski ma tutaj przewagę, ale chyba teraz będzie koniec tego startu.
Doganiam go! Doganiam!
Oj, to już będzie koniec, tak, czerwone światło. Maciej Janowski na miejscu. Wielkie, wielkie brawo! Brawo!
Mocne!
Maciej Janowski!
No, I know, but you know, what a great champion. I think a great display. But I'm feeling a little bit like he's used to going this direction. I think we should do it the opposite way.
Wow, wow, wow! David Coulthard proponuje, zróbmy to w drugą stronę. Maciek?
Nie będzie łatwo, ale czegoś się nie robi dla kibiców. No let's go!
Co się teraz dzieje?
Co tu się właśnie stało?
Troszkę takie tempo żółwie, można powiedzieć.
Ale mu wolno idzie!
Oj, ten dystans coraz mniejszy. Goni go David Coulthard Maćka. Słuchajcie, i mamy to! Słuchajcie, mamy to!
Ale oni muszą mieć fun z tego wszystkiego! Mega fajne!
Czy wy chcecie to zobaczyć? To może wstańcie ze swoich miejsc, żeby lepiej widzieć. Kontynuują teraz. Teraz, teraz, teraz! I odlatuje Łukasz Ciepiela.
Kochani, to jeden z lepszych eventów, na jakich kiedykolwiek byłam. Świetnie się tutaj bawiłam. Nie mogę się doczekać więcej takich fajnych motoryzacyjnych eventów. Mam nadzieję, że wam się podobało. W dzisiejszym dniu widzieliście mnie najszczęśliwszą na świecie, wzruszoną i niesamowicie wdzięczną. I widzimy się w kolejnych odcinkach.